Dobra.
To co ja miałem na piątce to?
Opie nowy ekwipunek, nie? Nowy ekwipunek. Wymieniliśmy się kostiumami.
Ej, ja mogę cię jakoś chyba wyciszyć.
Może chodź do endu.
A, no dobra, ale nie mam nielotki. Czekaj, pójdę po nielota. Mm, mm, mm.
Pójdź pani Loto i chodźmy.
Mm, ja zobacz, knok. Anemosów sobie nie będę kręcił w ten będzie.
No ta.
Chyba.
No niestety nie.
Fajerwerki. O Boże, bo jestem biedny, ja nic nie mam. Weź, bo ja fajerwerek nie mam nawet.
Ej, bo ja mam F S. E, wiesz, ja tylko mam.
Nielota! Mam nielotkę, mam nielotkę już. Dobra, już nieważne. Już mam nielota. Mi dropnął.
Dobra, możemy wylatywać, no.
Mhm. Wzmocnione, wszystko jest, dobra. Jak coś, to zginę. Te łaskawieńce to nic.
No w sumie, i tak teraz jest.
Co? Co jest?
O, ty chłopie, ale, ale ma idiota, nie, idiota mnie wziął na budę. E, bo chłop pada, padasz, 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 chyba padasz.
Ej, tu jest jakiś... Ej, bo tu, jest... tu są dobrzy ludzie. Ja się boję tego Grzegorza. Ej, tu są dobrzy. Gdzie ty jesteś?
No, na, na środkowej wyspie, a gdzie?
O,
No i kuźwa już spierdziela, nie? We dwójkę mnie biją śmiecie walone, a sami spierdzielają, nie? A to, to będą teraz się tak zmieniać, nie?
o ale... O, ej, ja podleciałem!
Nienawidzę takich ludzi.
Chodź!
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, frajerów. Na dziurę ich. No i kuźwa teraz będą się bać.
O, jakiś Grzegorz!
O, ej, bo on ma tego, miecz upiorny.
Ej, oraj, on ma jakąś koronę zimową.
Zielono, zimową kilo, ko, killera ma. Poczekaj, Grzegorz, Grzegorz, szukamy Grzegorza.
Nie, ja się boję, on jest twórcą jeszcze. Ja też bym miał rangę, ja też bym miał, ja też bym miał rangę, ale ten, ale mi nie chcieli dać.
A no to, no to wiadomo, to wiadomo, faworka, faworka. Ale wiesz, że faworka, faworka.
To ja też bym miał faworkę.
No wtedy chyba tak.
A no to czekaj, idę po kolejnego tiketa.
By, no, być. <laughs> Pyta się, a czy mogę faworkę? <laughs> Czy, czy by mógł faworkę?
Czekaj, bo ja... Gościu, bo ja sobie... Bo... Gościu mi lotę daje w locie.
E, to dawaj. O kurde.
Ja nie mogę...
Ej, siema.
Ja, ja nie mam fajerwerek.
Ziomuś. O kurde. E, bo dadam, dadam, dadam.
O, twoja czaszka.
Nie zaliczyło boskiego. Użyłem boskiego, a mi nie zaliczyło. Ale skam.
A mam twoją główkę.
Dobrze, dobrze, nikt nie będzie, żaden frajer nie będę nosić mojej główki, no.
Czekaj, idę na spawna kupić fajerwerki.
A nie, wylo nie, nie wylosować do tego?
Ej, ale ja jestem teraz Sigmą, bo ja mam ten kostium, to teraz ja to tak dużo biję.
Myślisz, że ja nie dużo biję? Kuźwa teraz.
No, teraz tak dobrze bijemy.
Kurde, ale chłopie, no.